Kurde, dobra, dzień dobry.
Dzisiaj pogadamy, panie Andrzeju, o tak zwanym perzu ogrodów, czyli sumak octowiec.
Dziękuję. Znam tego sumaka.
Panie Andrzeju, niech pan wskaże, gdzie ten sumak jest. No i to są te grubsze takie, tak?
O. I to są normalnie jego owoce na górce widać, na szczytach tych roślin widać jeszcze pozostały od jesieni. To są owoce męskie, a jeszcze taka choineczka seledonowego koloru jest na następnej. To jest też sumaku jest normalnie choineczka taka. I bardzo dużo pszczół na to siada, bo to jest normalnie okaz żeński.
A mam pytanie. Mam pytanie, czy sumak, inna odmiana, mówią na nią odrzucający. Czy to prawda?
Tak, tak.
Prawda, tak?
Tak jest.
A nie, bo akurat mówią, że sąsiad, że lepiej sąsiadowi dać takie coś i się pozbydzie i w ogóle będzie miał <laughs> pełno, pełno sumaków, prawda?
No prawda, prawda, najprawdziwsza.
No to właśnie. I jeszcze
No, <laughs> sąsiadowi.
praktycznie pochodzenie tego z Ameryki Północnej, tak? Małe drzewko.
Tak, z Ameryki Północnej prowadzona.
Można to spotkać właśnie.
Ona jest w tej chwili na całym kraju może już rozrzucona, ale normalnie jeżeli się umie z nią obchodzić, z tą rośliną i z tym drzewem właściwym, to normalnie człowiek jest zadowolony. Ale jak się nie umie obchodzić, no to nie będzie zadowolony, bo będzie rozrastał się jak perz, a na to nie możemy sobie pozwolić. On musi rosnąć przy chodnikach. Ładny. Sumak octowiec, ten właśnie męski, bo on jest bardziej koloryzujący jesienią, od żółtej do ciemnoczerwonej takiej barwy. Bardzo upiększa ogród w ogrodzie. Nic tak nie upiększa jak sumak octowiec.
Tak, tak, ale praktycznie niektórzy ogrodnicy nie chcą tego sumaka, bo powiedzą, że to pysz.
No, jedna pani też mówiła, że kupi ode mnie coś innego, ale tego octowca nie chce. <laughs> A ja zawsze mam.
Ona nawet chyba ten sumak praktycznie, to sobie radę nawet w pustyni.
No tak, no na każdym miejscu, na lepszej ziemi będzie on większy, potężniejszy. Na słabszej też urośnie i będzie tak samo ozdabia.
Dobrze, a coś o tych szyszkach takich kulistych? Żółto-brązowe są, tak?
Tak, te szyszeczki to są normalnie takie czubiaste też choinkowe.
Bezłuskowe?
To Indianie robili lemoniadę z tego właśnie z wodą i z cukrem i ładnie to tam normalnie odstało troszeczkę, wypłukane wcześniej też mówię, i zrobili lemoniadkę.
Aha, no a tak średnia dojrzewa ten w ogóle sumak to tak gdzieś koło sierpnia, października, tak?
Tak, tak.
Gdzieś tak w tych okolicach, tak?
W tych okolicach tak dojrzewa i to, a
A utrzymują się na drzewie do wiosny te pąki, tak?
do wiosny teraz jeszcze mamy,
Bo akurat jesteśmy teraz kwiecień, a to są tamtegoroczne, tak?
jest,
Pąki.
tak, to są zeszłoroczne te owocniki, one prawie same nie spadną. Nie, rzadko jest, żeby one same spadły. One normalnie trzymają ładny też poziom tego koloru brązowego.
To znaczy, bo tam pan Andrzej wspomniał o tak zwanym piciu z tego, bo to tak nazywają też tak zwaną indiańską lemoniadką, tak?
Indiańską lemoniadką i zachwycająca, proszę Państwa. Sam piłem.
No ciekawe, no ciekawe, no bardzo ciekawy jest sumak i po prostu no w tych głębiach może jeszcze coś pan Andrzej doda? Jeszcze?
No, ta lemoniadka to czasem jest po prostu trochę wzbogacona, bo jak się dołoży inne soczki, to jeszcze lepszy.
A czy nie zaszkodzi?
O, nie zaszkodzi, można pić.
No to dobrze. No i jeszcze długość życia takiego sumaka
No tak gdzieś,
koło, bo tutaj na pewno chyba nie będzie dłużej niż 20 do 30 lat, tak?
tak będzie i to normalnie, nawet w dobrych warunkach to utrzyma się dłużej.
To także liście będą w maju, tak gdzieś około maj, czerwiec.
Tak, tak, one już się będzie rozwijał w maju i to bardzo szybko zaś idzie. Ładne ma jedną taką łodyżkę i równolegle rozłożone te liście, bardzo długie.
To nawet wysokość tych drzewek jest duża nawet, nie? Jak
Wysokość jest bardzo duża, jak tu widać.
do 10 metrów może urosnąć, tak?
Może urosnąć, ale my te wysokości hamujemy trochę, żeby zależy, o,
Do ilu?
do 4, tak.
Do 4 metrów, tak?
Tak.
Teraz widzimy tutaj ten pąk.
Tak, panie Andrzeju?
Tak, to jest ten właśnie męski strój tego sumaka.
I tak właśnie wygląda do wiosny, praktycznie do kwietnia.
I do maja nawet. Sam nie spadnie, dopiero po następnych, jak już będzie wychodziły, będą następne liście, to one powoli będzie.
Coś o tych sumaczkach powiemy.
Te żeńskie wytwory tego sumaka w kształcie seledynowej choineczki polubiły pszczoły. Bardzo polubiły to i na pewno dużo miodu z tego będzie, a po przekwitnięciu tej choineczki seledynowej, bardzo pachniącej cytrynowo, bo cytrynką zapach pędzi, kurczę, jakąś przestrzeń ogarnia, a te pszczoły przylatują dlatego. Ale po przekwitnięciu być może niektórym ogrodnikom trochę przeszkadza czy przy swoich ogródkach, bo raczej przeszkadza, bo on śmieci, proszę Państwa, bo spadują te choinki już przekwitnięte.
No raczej przeszkadza, tak? Bo on, a też praktycznie sumak wyrasta w formie krzewu lub małego kilkumetrowego drzewa, tak?
Tak, tak, tak.
O bardzo oryginalnym pokroju.
Albo krzew utrzymujemy, albo drzewko.
O bardzo oryginalnym pokroju.
Tak, oryginalny pokrój ma albo taki troszeczkę przyhamowany, albo rozrośnięty, albo drzewkowy, albo krzewowy. To do Państwa należy, jak se Państwo to urządzicie.
Jeżeli... No właśnie, tylko czy państwo w ogóle chcą taki krzak?
No, ci Państwo, co już mają, wiedzą, na czym to polega, ale co nie wiedzą, to muszą się dowiedzieć ode mnie. <laughs>
No to dobrze, no to będą poinformowani, że to jest tak zwany, no bardzo drapieżny praktycznie w ogrodach, tylko bardzo piękny.
No, za to go chwalimy, że on tę barwę uzyskuje jesienią, ten męski normalnie system tej szyszuszki. Bardzo normalnie jesienią barwi i dlatego go utrzymujemy mimo wszystko, że śmieci ta żeńska strona, ale to my mamy ręce po to, żeby zagrabić to i wrzucić i czekać na następne do przyszłego roku, kiedy pszczółki się znowu na tej choineczce pojawią. Dziękuję.
No proszę.
Wspomnieć o...
O tym, że wprowadziliśmy nową nazwę Takie Nasze Ogrody. Już pierwszy odcinek, pierwszy filmik był.
Tak.
I teraz będzie dzisiejszy o sumaku octowcu, tak od podszewki.
Tak, bo to jest już koniec, to na pewno już widzowie widzieli.
Tak, na pewno widzieli, ale nie szkodzi powtarzać niektóre, bo chcemy te szczególiki, co były na przykład pominięte, dołączyć.
No właśnie, bo ten sumak octowy to jest taki piękny, a typowo dla ogrodników no niezbyt przyjemny.
Tak. A my go szanujemy, bo to jest barwnik naszego ogrodu. I tych waszych, i naszych ogrodów.
No to dobrze, to dziękuję.
To dziękuję ślicznie, powodzenia.